Okej, no siema wszystkim, z tej strony Mikmiszon, a to jest e, Discordowy serwer Minecraft. Ogólnie na serwerze obecnie znajduje się poza mną jeszcze jeden użytkownik, więc na spokojnie będę mógł unikać płacenia podatków, tak? E, Kurwa mać. Halo?
Siemcia.
Ogólnie jak coś to odpaliłem nagrywanie, bo stwierdziłem, że fajnie by było coś nagrać na kanał. I właśnie zacząłem gadać o tym, że będę unikać podatków i nagle ty pojawiłeś się. Obok, wiesz, jak policjant.
Stary, to jest przeznaczenie, nie?
<laughs>
Przeznaczenie, nieprawda, ja ci w tym pomogę właśnie. To nie jest bycie policjantem, to jest pomoc.
Pomożesz mi uniknąć podatków.
Chcesz, abym ci pokazał, jak uniknąć podatków?
A w sumie bardzo bym chciał, przydałoby mi się to.
O, zapraszam za mną.
A ty jakoś się witasz na tych filmach, czy po prostu lecimy with the flow? Nie wiem, czy coś mówisz, ale mam odgłosy, jakby ktoś rozpalał ognisko. <laughs>
Ten mikrofon jest taki głupi, ja... Ja używam teraz takiego innego mikrofonu. Ej, dobrze mnie słychać teraz?
Tak, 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 teraz jest <laughs> dobrze.
pięć sekund na intro mamy.
No to witaj się, no szybko!
E, się chciałem za... E, ja jestem Braldy dzisiaj z Miki F NAF. No. O kurwa, intro mają.
Tutaj jest miejsce, gdzie unikanie podatków jest prostsze niż gdziekolwiek. Tego miejsca jeszcze nie ma, ale ono powstanie. Wiesz, co to jest laundering money?
<laughs> Nie mam pojęcia, co to jest laundering money.
Pralnia gotówki. Przychodzisz tu. Powiedzmy, jesteś politykiem. No, wymyślmy sobie sytuację. O, przepraszam za później.
Ej, no co to ma znaczyć?
E, przypomnijmy sobie, znaczy, kurwa. Jeszcze raz.
O, jak super, że pokazuje jeszcze I D użytkownika.
Ty moje też.
<laughs>
A to, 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 to źle? To, to coś, coś mogą z tym zrobić?
Nie wiem, nie, nie wiem, czy to źle, czy nie. Z- zobaczy się w trakcie. To wiesz, tak samo jak zlikujesz swój adres zamieszkania.
Dobra, wiesz co?
Problem pojawia się dopiero w momencie, jak ktoś przychodzi pod twój dom.
Ja pierdzielę.
Więc tak, laundering money, co to jest? Wyobraźmy sobie, że jesteś politykiem, który... No, Daniel Obajtek. To jest taki Daniel Obajtek. To jest Daniel Obajtek. I on stwierdza, że chce sobie ukraść, ukraść, ukraść trochę ze skarbu państwa, tak?
No tak, tak, tak.
No to bierze siano. I co ma zrobić z tym sianem? To siano jest brudne, jest złe, nie ma jak tego wydać, bo są brudne pieniądze, nie ma jak tego opodatkować i tak dalej. Więc co? Musi zabrać to siano, przyjść do kasyna, pyk, daję tutaj do kasyna, tu jest krupier, ja, dzień dobry, dzień dobry. No i tutaj wchodzimy w kwestię, gdzie musisz mieć jednak znajomości w tym kasynie.
No nie no, Freddy, proszę cię.
No Freddy napastuje pudło! To jest tak głupie.
Ej, może lepiej, żebyśmy zginęli i zresetowali tę grę, bo to tak się grać nie da.
No, prawda. Ja nawet z wyboru chyba bym tego nie musiał resetować. On mnie po prostu dorwał.
O kurde, no. <laughs>
<laughs> Nawet mi muzyki z jumpscare'a dobrze nie wczytało.
Przychodzisz i mówisz tak, no mam brudne siano, muszę je jakoś zrobić tak, żeby było kurwa czyste, opodatkowane i tak dalej. Kasyno i właściciel zgadza się oczywiście z dobrym oprocentowaniem. I wtedy taki Daniel Obajtek ogarnia na przykład trzech, czterech, pięciu ludzi, daje im to siano, każdemu daje trochę z niego, podchodzą wszyscy do stołu, powiedzmy ruletka, tu jest ruletka i wszyscy w piątkę grają na tej ruletce tymi brudnymi pieniędzmi.
Aha!
I robią tak, aby przegrać te pieniądze. Wtedy kasyno wszystko bierze, ty idziesz do właściciela, właściciel ci daje minus mały procencik, powiedzmy dziesięć procent za usługę i masz czyste, piękne pieniądze. Pozdrawiam. Opodatkowane.
Chłopaki, chyba mam plan, co będziemy dzisiaj robić. Nie wiem czemu, ale jestem w kiblu i on się na mnie uwziął. I tworzy jakieś cudowne rzeczy.
No nie, no czy on po mnie idzie? A nie, po ciebie idzie, dobra. To dobrze.
Nie no, do mnie idzie. On, on się zaciął na pudle i stwierdził, ej, no nie szanuję cię akurat dzisiaj.
Ej, co ty na to, żeby spróbować drugą mapę? Czy, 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 czy chcemy to przejść jednak?
Można spróbować.
Ja pierdzielę, co on robi? Nie. <laughs> Ej, nie, dobra. To, to musisz akurat wkleić do swojego filmu.
Wpadłem na pomysł, że nie będę tylko się zajmować trunkami, bo to jest nieopłacalne. Wiesz, trunki, no jaki jest podatek od, od na przykład, wiesz, jak to się nazywa? Co to, jak żabka tego nie ma, to nie można nic sprzedawać. Alkoholów.
Akcy... Nie, ee... kurwa, poczekaj, muszę to znaleźć. Tak, jest to pozwolenie.
Nie mam pozwolenia.
I to się jakoś inaczej nazywało.
<laughs>
Czy to jest Lethal Company?
Dokładnie tak. Batman! Justice for Gotham!
Ja pierdzielę.
Ej, ale szczerze masz potężne czoło. Takie niezłe lotnisko. Na tym Batmanie.
Każdy znajomy, z którym grałem, powiedział to samo.
<laughs>
Nawet się jeden śmiał przez pół godziny z tego czoła, przez co przegrywaliśmy każdą rundę, bo nie mógł się na grze skupić.
Stary. Stary, jego ba... <laughs> Tego skina bardziej skrzywdzili niż, niż Bruce'a, jak mu rodziców odstrzelili.
No. Dobra, daj ready, daj ready.
A, już, już, już. <laughs> Jedyne co mam w głowie to akcyza.
No ja też mam akcję w głowie.
<laughs> Albo jakaś koncesja.
Koncesja, tak, nie, dobrze mówisz, koncesja, tak.
To jest koncesja?
Musisz uzyskać koncesję na sprzedaż alkoholu, na przykład w Żabce. I tą koncesję masz na określony czas, nie?
Nie chcę mieć czegoś takiego na określony czas, więc wpadłem na o wiele lepszy pomysł. Czy w kasynie jest możliwość noclegu?
Oczywiście, jeśli chcesz wszystko przepierdolić, to jak najbardziej.
Ale widzisz, wyobraź sobie kasyno, nie? Tutaj ludzie będą prać brudne pieniądze, a tam hotel.
Pierdolony wieżowiec taki, że zauważysz go wszędzie. Beacon puch, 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 z każdej strony.
No dobra.
Zrobimy drugie Las Vegas, stary. Nawet coś lepszego niż Las Vegas. Las Noches.
No dobra. Jak chcesz to zrobić?
Musimy kogoś obrabować. fnaf Scary Survival.
Ja ci mówiłem, że... Ja ci, ja ci pisałem, jak to będzie. Ja ci pisałem. Ja ci ostrzegałem.
Ej, nie, to, to, to wygląda akurat fajnie. Bardziej mnie śmieszy wizja tego, że Batman i gościu z Lethal Company są we FNAFie.
No... No co poradzić, taki już jest Fortnite dzisiaj. Ty! Wybieram z animatronika.
Ja nie mam animatronika do wyboru.
Ja pierdzielę, Miki, tu jest tyle animatroników. Jakie to są modele dobre, jak oni to zrobili?
Ja chyba wiem, co tu się dzieje. No to stary, no to wybierzemy się na przygodę. Może po drodze kogoś obrabujemy. A, bo czekaj, bo ty nie widziałeś, co się na serwerze zmieniło.
O, słyszałem, jak drzwi otwierasz. O, widzę cię.
Nie, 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 spokojnie.
Widzę cię. Wiesz, że ja widzę twoją latarkę przez ścianę. <laughs> Wiem, że jesteś tam w rogu. Nie, no znaczy to nie jesteś. Idę sobie gdzie indziej.
<laughs> To naprawdę widać przez ścianę. No co tu się zmieniło, nie?
Uuu. Gnije.
Chciałbym, żeby to tylko gniło, nie? Tutaj obawiam się, że doszło do czegoś trochę, trochę bardziej niepokojącego. Bo ogólnie eksperymentowałem z tą całą aktualizacją, nie? Że jutro Nether otwieramy i tak dalej. No i trochę siedzie- siedziałem sobie dłużej na serwerze i e, próbowałem zbudować portal. Em,
Co to jest?
wybuch. Portal.
A.
I trochę tam...
A.
Tam coś mi uciekło w stronę morza.
Mm. Bestia.
Ta latarka jest w stanie zdradzić moją pozycję. To jest super, super przedmiot.
A to ty już przestałeś jej używać, dlatego mi tak ciężko cię znaleźć. Kurde, mogę ci nie mówić. Czy ty jesteś w męskiej toalecie?
Jak to powtarzał ktoś, już nie pamiętam kto. Pierwszym błędem, jaki możesz popełnić podczas bitwy, to wykonać pierwszy ruch.
Co? Jaki to ma sens?
Dobra, dobra, dobra. To teraz zadam ci ważniejsze pytanie. Czy wolałbyś mieć nielimitowany bekon, ale zero gier?
Spieszno, Miki.
Czy nielimitowane gry, ale zero gier?
Nie. Czekaj, daj mi powtórzyć, daj mi powtórzyć. Nielimitowany bekon, ale zero gier?
Aha.
Czy nielimitowane gry i zero gier? Tak, tak powiedziałeś.
Tak. Dokładnie tak.
Co wybierasz? Więc ja tak patrzę, to się rozrasta i sobie myślę, kurde, no coś, co się może wydarzyć, nie?
Horrorcraft, pozdrawiam.
<laughs> Horrorcraft.
Uuuu, what the fuck.
No i ogólnie mamy mały problem.
Idź tam.
Czekaj, nielimitowane gry i zero gier. Wiesz co? Ja myślę, że wybieram nielimitowany bekon i zero gier.
To jest, to jest dobra odpowiedź. A wiesz dlaczego?
Bo, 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 bo... A, a nie wiem, a powiedz mi dlaczego.
A to, to też nie wiem, to myślałem, że mi powiesz.
A, no, a, okej.
No, więc tak, no powstała taka struktura i no... No ktoś już tu był z tego, co widzę.
Okej, gdzie ta bestia? Uff.
<laughs>
Nieważne, już się nie pytam. Już się nie pytam.
Ale fajnie tu krążysz koło mnie. <laughs> Tak.
Prawda? Hmm, ciekawa podpowiedź mi dałeś. Ciekawą mi dałeś podpowiedź, ba...
Ja nie widzę nawet tematki. O, o, po, poczekaj, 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 poczekaj. A w to on? Kojarzysz sytuację?
<laughs> Ja pierdzielę.
Serwer jako tako jest fajny, ale nie dla wszystkich. Że tu się da porobić, tylko że jak ludzie nie lubią Chillcrafta, to jest nuda.
Dokładnie tak, dlaczego jeżeli chcecie skorzystać z hazardu, tudzież unikania podatków, zapraszam was na ten serwer.
Ale...
Myślisz, że to się przyjmie taka reklama?
O, mi się wydaje, że tak.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, może coś się z tego zmontuje, szczerze mówiąc.
Ja na pewno coś tam wrzucę z tego. Nie wiem jak ty.
Ja postaram się coś zmontować.
Oh my God. Is that fucking pig? Because I'm fucking Steve.